Kto powiedział, że Zielony Ład jest programem PiSu? Kto? Panowie, nie, nie sprzeczajcie się z kimś, kto ma naprawdę odrobinę kompetencji. No proszę was. Panie Matecki, niech pan usiądzie. Bez aluzji oczywiście.
Witajcie, moi drodzy. Donald Tusk od bardzo dawna nie ścierał się z posłami tak jak wtedy, gdy niedawno odpowiadał na ich pytania przed tym, jak Sejm udzielił mu wotum zaufania. W tym odcinku zebraliśmy dla was kilka najciekawszych momentów z tego wystąpienia premiera. Oto pierwszy z nich. Donald Tusk w nim zachęcał swoich posłów do skandowania PiS, gdy mówił o rzeczach, o które teraz oskarżają go politycy tej partii.
Kto doprowadził do skrajnej liberalizacji na granicy polsko-ukraińskiej? Jeszcze raz do tego zmierzam. Kto? PiS. PiS. Kto powiedział, że Zielony Ład jest programem PiSu? Kto nakręcał reklamówki, że Zielony Ład to jest rewelacja dla polskiego rolnictwa? Wy. Kto naprawia tę sytuację? Ile zmian wprowadziliśmy w Zielonym Ładzie we współpracy z Komisją, żeby pomóc polskim rolnikom? Także po protestach. To my wprowadziliśmy te zmiany. Wbrew waszym, waszej dywersji w tej sprawie. Wpuściliście miliony ton zboża z Ukrainy, nie kontrowaliście, tylko zarabialiście na tym.
Donald Tusk odniósł się też w pewnym momencie do ataków pisowców na niego. Gdy twierdzili, że działa na rzecz Niemiec, a nie Polski, często wtedy w ogóle mówiąc po niemiecku. Premier trochę ich wyśmiał z tego powodu.
I polityka migracyjna, zaraz dojdę do Niemiec. Tutaj tylu posłów z PiSu, że tylu posłów PiSu tu się po niemiecku wy, wyrażało, więc tak, zaraz do waszego hopla wrócę. A to się leczy, wiecie, też obsesję na punkcie innych narodowości też można leczyć.
W pewnym momencie Donald Tusk wyśmiał także posłów Konfederacji, którzy wdali się z nim w dyskusję. Kiedy posłowie PiS to zauważyli, również zaczęli krzyczeć do premiera. Przodował w tym Piotr Kaleta, na którego zwróciły się nawet kamery sejmowe.
Panie pośle Wawer, panie pośle Mulawa, bardzo proszę.
Decyzja o tym, aby wprowadzić wizy w ruchu z takim państwem jak Gruzja, nie jest decyzją yy, państwa narodowego. Panowie, nie, nie sprzeczajcie się z kimś, kto ma naprawdę odrobinę kompetencji. No proszę was. Ale na naukę nigdy nie jest za późno.
Porty. Tak?
Panie pośle Kaleta, proszę się nie żołądkować.
Dobry pomysł, moim zdaniem. Pan poseł Kaleta żąda zakończenia posiedzenia.
Chce? Co ja mogę zrobić w tej sytuacji?
Nie wybieram się.
Skoro poseł Kaleta tak oczekuje, to
Dobrze. Na część pytań państwo dostaniecie odpowiedzi na piśmie.
wszystko przez Kaletę.
Donald Tusk zaliczył też serię starć z kontrowersyjnym posłem PiS Dariuszem Mateckim. Wspomniał na przykład o jego aplikacji, która mogła utrudnić niektórym wyborcom głosowanie w drugiej turze wyborów prezydenckich.
I to jest o dziesięć procent więcej niż w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. I to jest jednostka odpowiadająca objętości jednego kontenera o długości dwudziestu stóp. Co do przeładunków, co do przeładunków, to źródło to nie jest TikTok ani aplikacja Mateckiego, to są statystyki firm.
Bardzo proszę państwa o ciszę.
W pewnym momencie marszałek Hołownia musiał uspokajać posłów, jednak poseł Matecki nie dawał się uspokoić i zaczął wrzeszczeć. Szczególnie po tym, gdy Donald Tusk powiedział mu, żeby usiadł i szczególnie zaznaczył, że tym razem nie chodzi mu o więzienie, czym szczególnie rozwścieczył pisowca.
Panie pośle Czarnek, za chwilę będzie pan szyją głowy państwa. Nie przystoi. Nie przystoi.
Ale panie marszałku, ładnie śpiewają.
Ładnie śpiewają, to są w ogóle ludzie wielu talentów.
Ładnie śpiewają. Co do przeładunków w tonach,
Proszę, panie premierze, tylko poseł Kaleta jest istotny i jego wytrzymałość w tej sprawie.
co do przeładunków, to... Panie Matecki, niech pan usiądzie, bez aluzji oczywiście. Ta liczba jest co do przeładunków w tonach.
Panie pośle, panie pośle.
Donald Tusk był szczególnie rozbawiony, gdy ze strony PiS padły do niego protesty za to, jak potraktował Dariusza Mateckiego. Szczególnie, że marszałek Hołownia jeszcze mu pomagał.
Panie pośle Matecki, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu. Panie premierze, bardzo proszę.
A pani, pani poseł do mnie o poziomie? Jestem zachwycony.
Kiedy zakończył odpowiadanie na pytania, Donald Tusk nie mógł się powstrzymać przed kolejną krytyką PiS. Szczególnie doczepił się do tego, że posłowie z tej partii kłamali, zadając pytania. Gdy premier udawał się już na swoje miejsce w Sejmie, rozegrał się pojedynek na krzyki. Pisowcy krzyczeli do dymisji, a koalicja rządząca skandowała Donald Tusk.
Ci drudzy byli bardziej zdeterminowani, by wygrać i im się to udało. Być może dlatego, że było ich nieco więcej.
Wystarczy? Tak, ja też z ulgą zejdę z tej mównicy, bo nie powiem, żeby, żeby radość moim oczom przynosił widok niektórych twarzy. Bardzo dziękuję, panie marszałku, panie i panowie posłowie, drogie panie i panowie ministrowie. Dziękuję za cierpliwość. Za cierpliwość wobec opozycji, wobec mnie przez te półtora roku naszych rządów i za nadzwyczajną cierpliwość tych wszystkich, którzy musieli wysłuchać wielogodzinnego festiwalu kłamstw ze strony pisowskiej opozycji.
To była przyjemność.
Nie przyzwyczajajmy się do tego. Kłamstwo będzie zawsze kłamstwem, prawda będzie zawsze prawdą i ta debata też to jeszcze raz pokazała. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, panie premierze. Głośniej. Oni głośniej krzyczą. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za ten dwugłos. E, dziękuję panu premierowi. Panie pośle Piotrze Kaleta, czy jesteśmy gotowi do przeprowadzenia głosowań? Pytam pana. Nie no, pff. Pan nadaje tempo tym obradom. Pan decyduje, kiedy można, kiedy nie można, a więc e, przystępujemy w takim razie do bloku głosowań. I na
A co wy o tym sądzicie? Napiszcie nam w komentarzach. Zapraszamy też do zostawienia łapki w górę pod tym filmem i subskrybowania naszego kanału. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.